100 lat, 100 lat. Jestem już wzruszony.
Okej, parę słów od Marcina.
Proszę Państwa, po pierwsze chcę powiedzieć, że kiedy jest się 20 tysięcy kilometrów od kraju i kiedy słyszy się 100 lat, to naprawdę warto tę odległość przejechać. I bardzo dziękuję. Piję wasze zdrowie. Chcę jeszcze Państwu powiedzieć, że pozdrawiam wszystkich szpanerów, których stać na wypoczynek w Melbourne. I to zanosi się, że bardzo długi. Po trzecie chcę powiedzieć, że graliśmy w Sydney i w Adelaide, a jutro gramy tutaj w Melbourne. Damy z siebie więcej niż wszystko. Młodsi mogą tego nie pamiętać, ale była kiedyś taka taktyka trenerów radzieckich, którzy do swoich zawodników mówili: panowie, pierwsza część dystansa na maks, a druga na maks i jeszcze trochę. I my tak jutro zagramy, przysięgam. Zapraszam. Mam informację od Bogusia, że zostały już naprawdę resztki biletów, więc się pośpieszcie. A tym, którzy już je kupili, bardzo dziękuję. Warto żyć. Cześć. Zostajemy tu oczywiście.
Okay, let's go again. Harmony.
Open up, put it in. Let's begin. Let's begin. Blow it like you mean it, blow.
Let me hear you say. Louder. Let me hear you say. Louder. Is that what you call loud? Come on. Let me hear you say. Let me hear you say.